Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony JotZet. Witam was już w moim drugim odcinku z serii Zagrajmy w Assasisn's Creed Valhalla Oblężenie Paryża. Jest to najnowszy dodatek do Assassin's Creed. Znajdujemy się już w naszej, bym to tak powiedział, no coś pokroju siedziby, tak? Nazywa się to Melunois, no ale pewnie po francusku brzmi to trochę inaczej, ale z racji tego, że ja to raczej francuskiego nie znam, <laughs> to po prostu nie wiem, jak to się wymawia. No zresztą sami widzicie. Możemy sobie już na początku ogarnąć tutaj w sumie te wszystkie skrzynki, jakie mamy tutaj do zebrania. I myślę, że przejdziemy potem do po prostu fabuły, tak? Bo to w sumie to najbardziej mnie interesuje, ale jak już tu jesteśmy, to myślę, że możemy ogarnąć te skrzynie. Tylko sami zobaczmy zresztą, jak to wygląda. Kurczę, ona jest tam na szczycie, czyli musimy się tu jakoś wdrapać. Tylko jak? Dobra, tu. <laughs> Aha, oczywiście. Tu jest drabina, ale nie, my wejdziemy tak, nie używając drabiny. To jest już tradycja. Dobra. Jeżeli to będzie czasochłonne, to nie będziemy raczej tracić czasu na wszystkie skrzynie. Ale okej. Jak już tu już działamy, to przynajmniej zabierzmy tą jedną. Ona jest centralnie nad nami. Miałem jakąś koncepcję, jakby tam się móc dostać. Chociaż, dobra. Może tędy. Tak jest. O, okej, dobra. Jesteśmy. Aha. Never mind. Takie rzeczy niestety się zdarzają. Bądź co bądź, no, poruszanie w tej grze jest czasem trochę problematyczne, ale nie będę siebie usprawiedliwiał. <laughs> Nie, żeby coś. Dobra, jedną skrzynię już mamy. Wejdźmy, zaskoczmy teraz na sam dół właściwie. Zobaczymy, gdzie będą kolejne. I tutaj jakaś notatka. Raport agenta, bracie. Możecie sobie przeczytać, jeżeli chcecie. Jak my tutaj stoimy z innymi skrzyniami. Jedna jest jeszcze tu i zostały dwie. Tylko ta jedna to jest chyba pod nami. Tak jest. Tutaj gdzieś chyba muszę iść się udać naokoło. Dobra. Okej. Drzwi zabarykadowane.
The other side must be barred.
Czy ja to mogę tutaj... Dobra.
Okej, mamy to. Czasami, przynajmniej teraz, no to nie było jakichś problemów z tym, ale kiedy to są takie łamigłówki z tymi skrzyniami, że to jest naprawdę bardzo czasami aż takie trapiące i problematyczne. No ale dobra, idziemy jeszcze po te dwie skrzynie, jakie nam tutaj zostały. No i myślę, że udamy się do tej paryskiej dzielnicy Nędzy. Albo też z tego co pamiętam, była jeszcze jedna misja, ale nie wiem w sumie, którą zrobię na początku.
If Siegfried has his way, there will not be a single franc left in these hills.
Może zrobimy obie, jeżeli czas na to pozwoli w tym odcinku. Dobra, udajmy się tu teraz górą. Okej, ta skrzynka jest gdzieś tu. No ta Francja troszkę inna, jest tutaj trochę inny krajobraz, już tak przemierzając te tereny, to już nie widzę takiego podobieństwa do Anglii, która no, w mojej opinii była bardziej taka kolorowa, może tak się wyrażę. Tutaj czuję po prostu, patrząc tak na ten krajobraz, taki większy mrok. To na pewno. Bo Anglia nieraz potrafi być strasznie taka kolorowa, wesoła wręcz, jakby to no poniekąd nie oddawało w ogóle klimatu w tej Anglii. No a tutaj mamy taki mrok poniekąd. Przynajmniej tak na razie uważam. Dobra, teraz ostatnia skrzynka tutaj. Jest pod ziemią gdzieś. Dobra, jak ja się tam mogę dostać? Okej, to chyba nie tu. Aha, dobra, to jednak nie będzie pod ziemią, tylko to będzie po prostu w jakimś domku, który jest poziom niżej. Damy radę do ogarnięcia, dobra. Tu jest chyba wejście. Tak jest. To możemy rozwalić. No i dobra, wyruszajmy w końcu. Tylko tak. Właśnie, zadania. I co my tu mamy? Francja. Ukryci. Wygląda na to, że podobnie jak w Anglii, we Francji również nie ma ukrytych. Jakie skarby mogli po sobie pozostawić? Zgnilizna wśród biedy, Vive la Resistance. Eivor i Pierre pomagają grupie buntowników sprzeciwiających się frankijskim royalistom. Może najpierw ogarnijmy to. A Paryż sobie zostawimy jako taką wisienkę na torcie dzisiaj, jeżeli czas nam na to pozwoli. Tylko teraz tak. Gdzie ja muszę się udać, żeby... Aha, Pierre jest tutaj. No to dobra. Myślę, że będzie to ogarnięcia. Czekam, aż będę mógł w końcu
If Siegfried has his way, there will not be a single franc left in these hills by winter.
znaleźć jakieś wyposażenie, jakieś nowe miecze. Szczególnie miecze jednoręczne.
Eivor, over here!
Dobra.
Myślę, że możemy działać.
Yeah. What is this about?
We have a shared interest. You in resisting Francia's North-loathing loyalists, me in getting paid.
Those do not seem connected.
I am working with a rogue band of men and women across Francia who tire of the chaos Charles's rule brought. Their numbers are small. Few are foolish enough to resist well-equipped loyalist forces.
You do not believe in their cause.
I do not, but they do. This is where you come in. Help them, and you will have ample reward for your effort.
It is strange that you support them while believing their cause ill-fated.
What kind of monster would I be if I were to dash the hope they hold in their hearts? Anyway, there is profit to be made, and only a fool ignores that. So, what will it be?
No, chcę chyba wybrać misję buntowników.
What do you have?
Misja buntowników. W danym momencie aktywna może być tylko jedna misja buntowników. Podczas podróży Eivora przez Francję coraz więcej buntowników będzie prosiło o pomoc. Otwórz mapę, aby sprawdzić lokalizację innych agentów buntowników. Dobra. Do wyboru jest drużyna specjalizująca się w walce na dystans lub wręcz. Będą oni czekać na terenie zadania i pomogą, jeśli zajdzie taka potrzeba. Okej. Kiedy cele misji buntowników zostaną osiągnięte, Eivor musi wrócić do Piera lub jednego z jego agentów, aby o tym poinformować. Aha, czyli tutaj mamy pewnego rodzaju misję. Dostępne misje. Dobra. Kurczę, nie wiem, czy chcę zacząć od tych misji, ale dobra, no jak już jesteśmy tutaj, to może po prostu zróbmy pierwszą misję.
So it begins. Good luck, Eivor.
Lokalizacje buntowników. Buntowników można znaleźć w wielu różnych miejscach na terenie Francji. Otwórz mapę, aby sprawdzić ich inne lokalizacje. Dobra. Otwieramy mapę. Ulala. Czy tutaj... Dobra, czyli to mamy te inne misje po prostu. Osiągnij drugi poziom niesławy. Wykonaj misję, aby zdobyć niesławę. Misję bunt możesz przyjmować od Piera lub jego agentów w innych częściach. Otwórz mapę, by sprawdzić. Dobra. Czyli tutaj już wszystko wiemy. No to co? No to w takim razie może udajmy się na tą misję buntowników. Weźmiemy sobie wierzchowca. Zwiedzimy przy okazji trochę Francji. Jak ja tutaj mogę... Dobra, myślę, że prosto to sobie spokojnie pojedziemy. No i może uda nam się zerknąć już na Paryż. To by było całkiem fajna sprawa. Czy tutaj można sobie przejechać? Tak, można. Dobra. Dobra, zróbmy tą misję buntowników. Jest to pewnego rodzaju nowość w tym dodatku. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Może uda się nam też ujrzeć Paryż przy okazji.
No na razie powiem wam szczerze, że wygląda to wszystko tak no ciekawie. Francja, zupełnie inny krajobraz. To na pewno na plus. No ale jedźmy, lećmy z tymi misjami buntowników. O, tutaj mamy lokację. Walczymy? Co to jest za lokacja? Jeżeli tak, to myślę, że będziemy z nimi walczyć. No bo tu jest po prostu inna ta misja. Ale dobra, my lećmy tam, gdzie teraz mamy mieć tą misję. A oto już chyba Paryż, który no jest ogromny. I to naprawdę jest ogromny. Stańmy tutaj. Nie no, no szczerze, gabaryty tego miasta no są bardzo, ale to bardzo duże. Jak to już wygląda na mapie. No już jesteśmy blisko Paryża. Czyli to się zaczyna tak naprawdę tutaj. No i tak, będzie się działo. Kurczę, trochę się już nakręcam, ale w sumie to dobrze. Zboczę trochę z kursu, żebyśmy byli tam po prostu szybciej, bo szkoda czasu na podróżowanie tymi drogami. Bo gdybym ja miał <laughs> przechodzić całą podstawkę posługując się tylko drogami, jakie są dostępne w tej grze, to myślę, że no to by było bardzo, ale to bardzo czasochłonne. No tutaj co, znowu jakaś miejscówka? Stampis. Kurczę, te miejscówki, ile tu będzie roboty z tym wszystkim. No ale dobra, damy radę, no. My lecimy ogarnąć tą naszą misję buntowników. Zobaczyć w ogóle, co to jest. I już się chyba zbliżamy do tego, tak, 160 metrów. Nasz konik, a tam był most, ale w sumie no, nasz koń to jest wielofunkcyjna istota. Także <laughs> dla niego to nie jest problem. Dobra. Czy tutaj są jacyś przeciwnicy? Dobra, zejdę sobie z konia. I czy tutaj czekają na nas jeszcze jakieś skarby? Czekają. Więc zajmijmy się nimi.
O new father, O great one.
Dobra, tutaj mamy jakieś modły.
Merde. It's the northern one.
Wejdźmy przez to okno.
Power, when demons come, call on me, Father, and we
Co to jest? Hordy szczurów. Hordą szczurów nie można zadać obrażeń, ani też ich zabić. Odstrasz je atakując ze swoją bronią. Odstraszone szczury będą wzrok Odyna podświetla hordę szczurów. Kratek ściekowych, które może jednak możliwe do przesunięcia przedmiotami, aby je tam... O kurczę.
will fight.
Aha, dobra. Dobra, czyli co? Wow, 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 ej, ej, ej. Dobra, to mogę usunąć.
A co to się dzieje? Jacyś bandyci nas atakują, czy co? Tak, aha, to tamci nas atakują. Chyba się obrazili, że im przeszkodziliśmy w tych modłach. Oj, ziomeczku, chodź tutaj. Dobra, szybkie było. A. <laughs> Dobra, tego nie było.
Pure madness. Maybe they left something to explain their behavior.
Dobra, zerknijmy, czy oni tu coś mieli, bo
They lost faith in their god and found fickle solace in a new one.
może będziemy już mieli jakąś misję zaliczoną. I tak też się stało. No ale co z tymi szczurami? Czy to już jest wszystko, co tutaj... Tak. Dobra, pora na misję buntowników. No... <laughs> Szczury trochę taka dziwna nowość, ale... Dobra, zróbmy tą misję dla buntowników. I co teraz? Wykonuj misję, zdobyć niesławę. Ale zaraz, to czy ja mogę to wykonać, czy muszę po prostu... Może tą niesławę zdobyć? To jest teraz w sumie rozkmina. Bo tutaj nic innego raczej nie mam do roboty. Na to wychodzi. Chyba że misjami buntowników są po prostu tutaj te rzeczy. Dobra, no to jak coś, to po prostu zrobimy sobie tamto zadanie. Muszę to rozszyfrować, nie będziemy tracić na to czasu. Udamy się w takim razie do Paryża. Nie wiem, muszę to rozwikłać, bo albo muszę najpierw wykonać jakby takie podmisje i dopiero wtedy to robić, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. A zobaczmy sobie legendę. Co nam powie legenda? Tajnie. Misję buntowników. To czemu nie mogę tego wykonać? No nie, no porozmawiać z nim nie mogę. Dobra, lecimy z tym Paryżem. A to sobie w takim razie zostawię na kolejny odcinek, żeby nie tracić czasu na rozwikłanie tego. Czyli w takim razie zobaczymy przynajmniej Paryż. Już widzę, że synchronizujemy jakiś punkt. Ale fajny krajobraz teraz się pokazał. Czy to są przeciwnicy? Tak. Panowie pilnują mostu. No ale chyba nas przepuszczą. No. Kurczę, ale powoli zaczynam się znowu, że tak powiem, no pewnego rodzaju podniecać tymi widokami, bo naprawdę wygląda to dosyć <laughs> profesjonalnie, bym to tak ujął. Czuć, że No jednak ten świat ma w sobie to coś. Jest w nim taka po prostu pewnego rodzaju magia i za tym idzie urok. No ale dobra, chodźmy z tym Paryżem. Gdzie tutaj jest ten punkt do synchronizowania, to jeszcze zobaczmy, co to dokładnie jest. Tutaj widzę też skarb, ale tymi skarbami będę zajmował się chyba poza odcinkiem, bo to też troszkę czasu zajmuje, a lepiej na to nie tracić czasu, tylko zabierać się do roboty, że tak powiem. Dobra, synchronizujmy sobie ten punkt najpierw. Może wtedy nam się ukaże Paryż w swej całej okazałości. No i pierwszy raz będziemy mogli sobie na niego popatrzeć. Oczywiście tradycyjna muzyka już, soundtrack wkracza do akcji. Zawsze kiedy synchronizujemy punkty widokowe, to jest taki charakterystyczny soundtrack i jego właśnie zaraz sobie będziemy mogli usłyszeć. No i oto Paryż. Bardzo duży, naprawdę. No i okej. Mamy synchronizację, zobaczmy, jak tam mapa wygląda. Oj, oj, oj. <laughs> Nieźle to wygląda. Naprawdę nieźle, ile tutaj jest rzeczy. Przede wszystkim skarbów. Myślę, że będę zostawiał na odcinki tylko i wyłącznie te takie lepsze skarby, a te zwykłe skrzynie to nimi będę zajmował się poza odcinkiem. Także... Dobra. Myślę, że teraz możemy udać się na tą misję. Dobra, nasz bohater zawsze przeżyje wszystko, także myślę, że jest to jak najbardziej do ogarnięcia. Więc dobra, gdzie mamy tą misję? Okej.
Ciò fereia ben licenzo mei preendre. L'omne trop sages oth vi ei e ivre punes molvits.
Dobra, witam was z powrotem po krótkim cięciu. Możemy już wracać dalej. Odszukaj Zygfryda i porozmawiaj z nim. Okej. Dobra, co my tutaj mamy? Zygfryd jest tutaj. Czy tutaj są jakieś takie zwykłe jakieś skarby? Tak, skrzynki. Dobra, to tym się zajmuję po odcinku, tak jak już mówiłem. No zobaczmy, co tutaj Zygfryd będzie miał nam do powiedzenia. No, użyj tej drabiny. Okej. Chyba nie chcę użyć tej drabiny. No, po co komu drabina? Jesteśmy asasynem. Hordy szczurów. No to już wiemy.
Gdzie są te szczury? Dobra, one widzę tutaj uciekają.
Wolf-Kissed! Here!
No to chodźmy do niego, tutaj mamy skrzynkę przy okazji.
How did you find me? Where is Toka?
I co on tam ma nam do powiedzenia?
Toka guessed you would be here. She is still at Melun, looking for your missing watch.
I lost Engelwin, but this soldier told me he is heading for the church nearby. Come, we can go through the slums. Ah, even from here I can smell the piss of the slums.
Siegfried, I mean to stop this fight from coming to England. I must meet with Charles.
For what? You cannot bargain with these thralls. Have you forgotten my fallen brother, Cynric?
No, and that is why I must try. It is why I came to Francia. If I kill Engelwin, I want you to help me get an audience with the king.
There is no reasoning with you, Wolf-Kissed. You are as wild as your namesake.
No dobra, przejdźmy się z tym Zygfrydem. Zobaczymy, dokąd nas zaprowadzi i co tutaj się w ogóle będzie działo, bo sam jestem ciekaw postaci tego Karola, o którym się tak dużo mówi. Widziałem go co prawda już na zdjęciach, ale jak to wyjdzie w praniu, to mam nadzieję, że tego wkrótce się dowiemy. Chodźmy teraz z Zygfrydem. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę Paryż wygląda obiecująco.
In our veins runs the blood of holy kings and conquerors. The Northerners may have numbers, but we have God.
That is Odo, Count of Paris and right-hand man to the king. Drumming up support for his army, no doubt.
Our courage and honor will not fail us, no matter how hot the fight. We will overcome this evil, as we always have.
Self-important as always. The one next to him is Gosselin, Bishop of Paris and a fearsome warrior. For Frank. Those two are for another day. You have to get to Engelwin, and to do that, you have to find your way into the church. The answer is down there in that stink.
That is not much to go on.
If it was easy, I would have killed him myself already. You have an advantage. You are unknown to these people.
The Raider Siegfried is almost at our gates. And what does he want? What the Northerners always want. Blood and silver, yours and mine.
Me, they know quite well already. Someone down there knows something. All you have to do is get them to tell you.
I have your word. Once this is done, we find Charles.
As you say, but work fast. I cannot leave Melun unguarded long. And this Frankish stench already turns my stomach.
Oho, chyba nas zauważyli.
Three guards. Insulting. I will deal with them while you find Engelwin. He is hiding in his church. Will you sneak in? Convince one of his own to aid you? Or cover the streets with blood?
As you would?
They deserve no less. But you are the Wolf-Kissed. You do not need my advice. So what will you do?
I will find my own way.
No dokładnie. Zabij biskupa Engelwina. Kryjący się bezpiecznie za strzeżoną bramą swego ufortyfikowanego kościoła biskup to niegodny zaufania duszpasterz umęczonych mieszkańców ruder w paryskiej dzielnicy nędzy. Porozmawiaj z miejscowymi w gospodzie, aby znaleźć wskazówki lub zbadaj okolice, aby znaleźć inne wejście. Dobra. Myślę, że eliminacją tego biskupa zajmiemy się już w kolejnym odcinku, bo to będzie raczej grubsza akcja z tego, co ja tutaj widzę. A nie chciałbym tego dzielić na dwie części, także bardzo dziękuję Wam również za ten odcinek i myślę, że widzimy się jeszcze dzisiaj w kolejnych odcinkach, żeby ukatrupić po prostu tego biskupa niedobrego. Ja oczywiście potem będę starał się również pozbierać sobie te skrzynki, o których Wam wcześniej mówiłem, także dzięki Wam za oglądanie. Zapraszam do komentowania, oceniania i co najważniejsze subskrybowania. Także trzymajcie się i do usłyszenia.